Witajcie. Zapewne wielu z Was słyszało wiele różnych i tajemniczych historii o zagadkowych zniknięciach samolotów. Niektóre z maszyn uległy awarii i zostały później odnalezione, podczas gdy los innych wciąż pozostaje nieznany, ponieważ nigdy nie natrafiono na ślady ich wraków. Lotnictwo światowe zna wiele takich historii, które w taki czy inny sposób wywołują wiele pytań. Jest wśród nich jeden z najbardziej tajemniczych przypadków, który narobił sporo hałasu w mediach. Opowiemy dziś o locie 914 zwanym przez wielu skokiem w czasie. Posłuchajcie, co się tam wydarzyło i jakie jest rozwiązanie tej dziwnej zagadki, a także co jest prawdą, a co fałszem. 2 lipca 1955 roku samolot Pan American World Airways Douglas DC-4 miał lecieć z Nowego Jorku do Miami z 53 pasażerami i 5 członkami załogi na pokładzie. Po 3 godzinach od startu samolot nie pojawił się na florydzkim lotnisku, a według dyspozytora po prostu zniknął z radaru bez śladu. Oczywiście władze zaangażowały wszelkie siły na poszukiwania zaginionego samolotu, ale po jakimś czasie musiały pogodzić się z tym, że nie znalazły nawet śladów jego upadku. 2 tygodnie później akcję poszukiwawczą odwołano, a po pół roku sprawę zamknięto, wkładając w przegródkę zaginione bez śladu. I prawdopodobnie o locie 914 zapomniano by na zawsze, a dokumenty tego przypadku nadal gromadziłyby kurz w archiwach, gdyby nieoczekiwanie dla wszystkich tajemniczy samolot nie pojawił się 37 lat później i to nie na dnie oceanu, ale na lotnisku w Wenezueli. Zaskoczeni? Jeszcze bardziej zszokowani byli dyspozytorzy w Caracas w 1992 roku, gdy nad ich głowami pojawił się samolot widmo, którego nie było w planach lotów. Pracownicy ujrzeli go z wieży kontrolnej. Instrumenty jednak w żaden sposób nie zarejestrowały tego samolotu, a na radarze była pustka. Widziałem samolot, słyszałem głos pilota, miałem nawet w ręku ten kalendarz, ale nadal nie mogę w to uwierzyć, powiedział Juan de la Corte, który wyraźnie widział wszystko, co się działo ze swojego stanowiska na wieży kontroli lotów. Ci ludzie na pokładzie wciąż myśleli, że jest 1955 rok i że wylądowali na Florydzie, ale tak nie było. Bóg jeden wie, gdzie byli przez te wszystkie lata. Na prośbę dyspozytora o kontakt, pilot niezidentyfikowanego samolotu spytał, gdzie jesteśmy? Jego głos był przestraszony i zdezorientowany. Pilot wreszcie przedstawił się i powiedział, że to lot czarterowy numer 914 z Nowego Jorku do Miami z załogą składającą się z 5 osób i 53 pasażerami na pokładzie. Według słów de la Corte po oświadczeniu pilota w sterowni zapadła cisza. Wszyscy byli oszołomieni. Miami, cel lotu 914, leży o 1800 km od Caracas. Odpowiedziałem pilotowi, to jest Caracas, Wenezuela, Ameryka Południowa. I zapytałem, potrzebujecie pomocy? Nie było odpowiedzi.
Oczyściłem więc korytarz, aby samolot mógł spokojnie wylądować. Lądowanie wykonano podręcznikowo. Gdy już pomyślałem, że wszystko poszło dobrze, usłyszałem, jak pierwszy pilot mówi do drugiego: Jezu Chryste, Jimmy, co to do diabła jest? Obaj patrzyli na odrzutowiec i zachowywali się, jakby zobaczyli statek kosmiczny. Według Delacorte pilot twierdził, że ma wylądować na międzynarodowym lotnisku w Miami o godzinie 9:55 2 lipca 1955 roku. Wtedy usłyszałem, jak mówi: coś tu jest nie tak. Powiedziałem więc do nich przez radio: kapitanie, to międzynarodowe lotnisko w Caracas. Dziś jest 21 maja 1992 roku. A on wtedy wykrzyknął: o mój Boże! Słyszałem jego ciężki oddech. Próbowałem go uspokoić, mówiąc, że już się do nich zbliża obsługa naziemna. Dyspozytorzy znów byli zaskoczeni, gdy pracownicy naziemni zbliżyli się do samolotu i zobaczyli stary model Douglasa DC-4, amerykańskiego czterosilnikowego samolotu pasażerskiego, produkowanego masowo od 1938 do 1947 roku, od dawna wycofanego z użytkowania. Widzieli też w oknach zdumione twarze pasażerów. Według Delacorte, kiedy obsługa naziemna i cysterna zbliżali się do samolotu, pilot wykrzyknął przez radio: nie, nie zbliżać się, odlatujemy natychmiast. Później pracownicy naziemni opowiedzieli, że widzieli, jak pilot otworzył okienko w kokpicie i odganiał ich ręką. Machał jakąś teczką, powiedział Delacorte. Pewnie wtedy wypadł z niej kalendarz, co zauważyliśmy dopiero później. Pilot uruchomił silniki i samolot wystartował. Wszystkie namowy dyspozytorów, by samolot pozostał na pasie startowym, zostały po prostu zignorowane, a tajemnicza maszyna nie kontaktowała się z wieżą już po starcie. Samolot po prostu przyspieszył i wzniósł się w powietrze, by wkrótce zniknąć za horyzontem. Czy lot 914 zdążył powrócić do swojego czasu, pozostaje wielką tajemnicą. Jako dowód słów dyspozytorów na lotnisku w Caracas pozostał tylko kalendarz z 1955 roku i zapis rozmów pilota z dyspozytorem. Tak kończy się ta historia, która, nawiasem mówiąc, stała się już legendą. Słuchacze spierają się o to, czy to w ogóle możliwe i dzielą się na tych, którzy w nią wierzą i na tych, którzy twierdzą, że to bzdura. I z naszej strony nie byłoby miło, gdybyśmy i my na tym poprzestali, pozostawiając tak wiele niewyjaśnionych pytań. Dlatego postanowiliśmy zachować się inaczej i opowiedzieć całą prawdę. Po raz pierwszy wzmianka o tym wydarzeniu pojawiła się w Weekly World News, po czym była chętnie powtarzana przez inne gazety, często z różnymi modyfikacjami. Na przykład zmieniono datę z 1992 na 1990. Po tym jak historia zaczęła nabierać rozpędu, wielu pytało o lot 914. A potem okazało się, że nie ma oficjalnych informacji o zniknięciu samolotu pasażerskiego w 1955 roku, a więc jaki samolot miałby wylądować w 1992?
Otóż jak się okazało, Weekly World News, wydawana od 1975 do 2007 roku, wyspecjalizowała się w artykułach o treściach wyssanych z palca. W oficjalnych źródłach nie można znaleźć żadnych danych dotyczących zniknięcia samolotu i jego pasażerów, ani nic podobnego. I choć pewnie wielu to zmartwi, cała ta historia jest najprawdopodobniej tylko fikcją. A wy co sądzicie o tej historii? Ocencie filmik, jeśli wam się podobał, i do zobaczenia wkrótce.